A taki kartkę zabrałem, bo mam piękny cytat z 2010 roku pana posła Kaczyńskiego. Gierek był komunistycznym, ale jednak patriotą. Bo komuniści to się dzielą na tych swoich i tych obcych. Na Kryżego, Czabańskiego czy Piotrowicza. Jak tam panu Piotrowiczowi idzie ten poranny rytuał przepinania krzyża zasługi z piżamy na marynarkę, który otrzymał od Wojciecha Jaruzelskiego? Dobry towarzysz, prawda, panie Kaczyński? I teraz spójrzcie w lustro. Kto w tych latach niszczył konstytucję? Kto w tych latach niszczył niezawisłość sądów? Niezależność sądów? Kto zagarniał media publiczne? A kto defraudował publiczne pieniądze Funduszu Sprawiedliwości? Panie Kaczyński, to są cechy bolszewi właśnie, które pan wprowadzał w ostatnich latach.
Dziękuję bardzo.